I wanna be the sunlight, illuminate your skin. Be the one you're waiting for, if only you let in. Wherever I see you, it always seems to rain. Don't ever give up, no. Just look up. There's an angel on the way. Don't ever give up, don't ever give up. Just look up. There's an angel on the way.
Nyska TV zaparkowaliśmy pod colegium polonicum, gdzie już za kilkadziesiąt minut rozpocznie się koncert Anity Lipnickiej i Johna Portera, którzy teraz są tutaj razem ze mną. Witam was serdecznie w naszej Nysce. No słuchajcie, zawsze na początek pytamy artystów, jak wam się podoba nasz samochodzik, czy też może macie jakieś wspomnienia związane z samochodem marki Nysa.
Jest piękny, jest bardzo vintage'owy i urokliwy.
Nie, no to kiedyś to się nosił sprzęt na koncert w takim <laughs> wehikuł.
Wehikuł czasu, można powiedzieć.
Jeździłeś ty takimi czasami?
Jeszcze aż tak źle nie było, ale sprzęt często.
<laughs> Nie załapałeś się? Ja pamiętam, mam jedno wspomnienie, mój tata był elektrykiem i często wyjeżdżał w teren taką nyską i ja razem z nim.
Czyli jakieś tam wspomnienia wywołuje, rozumiem.
Naprawdę, dziewczyna z Nysy.
Dziewczyny nie są, tak.
<laughs>
Słuchaj, <laughs> można tak powiedzieć, dokładnie.
It's a girl. <laughs>
Słuchajcie, zaczęliśmy troszeczkę od przeszłości i od tej przeszłości chciałbym zacząć, ponieważ gdzieś w swoich zbiorach płytowych znalazłem taką oto płytę, Anito, Anita Lipnicka, Wszystko się może zdarzyć, czyli twój pierwszy krążek debiutancki. I o to chciałem się zapytać, jak ty wspominasz te czasy lat 90., kiedy gdzieś ta twoja popularność sięgała zenitu, czy z łezką w oku, czy jednak tak patrząc z dzisiejszego miejsca było to troszkę męczące?
Mieszane uczucia mam na ten temat, to znaczy na pewno to był bardzo ważny okres w moim życiu i gdyby nie to, co się wtedy wydarzyło, jak gdyby pewnie kontynuacja by nie nastąpiła i nie robiłabym tego dzisiaj, co robię. Natomiast cała ta sława zdecydowanie mnie przytłoczyła i była bardziej doświadczeniem deprymującym niż uskrzydlającym. Więc no, ciężko było nie być w stanie przejść 20 metrów ulicą, żeby ktoś nie zaczepiał.
Nie będzie rozpoznała.
Więc tak to
Ale chyba nie było aż tak źle, bo nie strzelał sobie w łeb jak kobe, nie?
nie strzeliłam sobie w łeb.
Czyli jakoś mogłeś z ten sławę żyć.
Ale na pewno było też to innego rodzaju doświadczenie być sławnym wtedy i dziś.
Mhm.
Dzisiaj na pewno jest to, w dzisiejszych czasach jest to
Ciężko.
Bardzo.
cięższe. Wydaje mi się, że żyjemy w dobie agresywnych mediów i...
No właśnie, do tych dzisiejszych czasów zaraz dojdziemy, to za chwilę poruszymy ten temat. A powiedz, John, kiedy ty pierwszy raz usłyszałeś o Anicie Lipnickiej?
<laughs> Trudno powiedzieć. <clears throat> Nie pamiętam, prawdę mówiąc.
O!
O, nie pamiętam.
John na wszystkie pytania trudno odpowiada.
Nie, nie. <laughs> <laughs> Nie,
Ale kojarzyłeś jako artystkę, mam nadzieję.
ja pamiętam, że widziałem jakieś w telewizji, chyba teledysk, wszystko może się zdarzyć, chyba po angielsku był, gdzie skakałeś niby przez metro czy coś, ale może się mylę.
O! Nie, wszystko ci się pomieszało, ale masz prawo.
<laughs> Ale jakoś, no, <laughs> dobre, no.
Okej. Znałeś tą artystkę, słuchaj, tego się trzymam.
How you doing today? How you feeling today? How you talking today? How you looking today? The rustling shadows on my wall, I see alone, and a whole lot of memories that bind. Slipping from the warmth of your embrace, the sadness we didn't get it right.
A wasza ostatnia płyta Goodbye, 2008 rok. Zakończyliście wtedy nagrywanie płyt, ale koncertujecie cały czas, tak jak chociażby dzisiaj w Słubicach. Myślicie o jakimś kolejnym wydawnictwie, jakieś Welcome ponownie, czy w ogóle takie myśli się nie pojawiają po tych iluś tam latach?
Akurat pracujemy na to obecnie.
Nad nową płytą wspólną pracujemy. Przez długi czas mieliśmy przerwę, ale nasza córka już podrosła na tyle, że jesteśmy w stanie wrócić do pracy wspólnie, bo to była główna przyczyna tego rozstania naszego artystycznego. W tym czasie powstały moje dwie płyty solowe i John właśnie skończył swoją drugą solową, która będzie miała premierę swoją we wrześniu. I na dzień dzisiejszy zakończyliśmy też te solowe przygody.
Solo.
Zaczynamy zabierać się za duetową kolejną.
Już jest.
Daty jakieś się pojawiają, czy na razie nie zdradzamy, rozumiem?
Ma tytułu, ostatnia się nazywała Goodbye, więc teraz będzie Hello.
No nie wiem, nie wiem.
Wypada się przywitać chyba znowu ze słuchaczami.
Życie w rynsztoku, nie wiem.
Słuchajcie, zostańmy przy muzyce, ale może teraz troszkę bardziej globalnie, ponieważ kilka dni temu w Polsce odbyło się rozdanie nagród Fryderyków. I chciałbym was spytać jako artystów, jakie wy macie podejście do tego typu nagród w dzisiejszych czasach? Czy to jeszcze jest jakiś realny wyznacznik popularności artysty, może docenienia tego, co on robi?
Ale Chopin nie dostał, nie?
Chopin nie wie.
Chopin nie dostał. Chopin, z tego co pamiętam, Dawid Podsiadło w tym roku debiutował. Ale czy ma to jeszcze jakieś realne znaczenie, myślicie, dla artysty dostanie Fryderyka?
Znaczy dla mnie to w ogóle nie ma znaczenia, w ogóle <clears throat> nawet nie dostałem zaproszenia na takie imprezy i nie wiem, czy być dumny, czy smutny, ale chyba dumny. Dla mnie ten cały ten showbiz nie ma znaczenia.
Ale może dla ciebie ma inne znaczenie.
To znaczy, pytanie było trochę inne, czy w ogóle to ma znaczenie w show
Dla artystów, nie
Ja wiem,
biznesie?
ogólnie.
nie, dla mnie to nie ma znaczenia, jeżeli porównywać z The Brit Awards albo Grammys, coś, to
Z Fryderykami w Polsce nie ma sensu.
no, wiesz, jak to jest po prostu wydmuchany coś, co naprawdę nie istnieje dla mnie. Nie ma taki wielki rynek i krzywy pokazywanie jest ten rynek, tak mi się wydaje. I ludzie, którzy, jeżeli w ogóle powinni dostać, to oni muszą decydować, czy to jest tak jak Grammys na sprzedaży, proszę bardzo, niech to będzie, ale nie tak, czy jest, no właśnie o to chodzi.
Za popularność czy za artystyczne dokonania?
Oni nie wiedzą za bardzo, w którą, no właśnie.
W którą stronę to idzie?
Czyli niech to będzie spotkanie handlowe, jest, wiesz, na koniec roku, albo <laughs> coś takiego, albo spotkanie z artystami. No.
Ja trochę mam inne zdanie. My zawsze się kłócimy, to jest familia włoska. Ja uważam, że te nagrody są bardzo potrzebne. Ja uważam, że jest bardzo potrzebna jakaś...
Ale to są bez znaczenia. To idziesz gdzieś i co z tego, że wygrałeś Fryderyk czy nominację.
Ale to nie, ja nie mówię, ja też wygrałam Fryderyka za moją nawet solową płytę poprzednią.
No właśnie.
Wygrałam i to niczego nie zmieniło w moim życiu.
No dokładnie.
Jak gdyby nie przełożyło się na więcej koncertów. W tym roku nie dostałam za poprzednią płytę, którą nagrałam solo i też to się na nic nie przełożyło. Po prostu to jest tak, że te nagrody może w niektórych przypadkach są po prostu trafione w danym momencie i nie wiem, podkreślają popularność właśnie artysty, ale tak jak John wspomniał, to co się naprawdę dzieje na rynku polskim, a to co potem we Fryderykach jest uwidocznione, to często nie ma nic ze sobą wspólnego. Ja nie uważam, że polski show biznes i rynek muzyczny jest w złej kondycji. Ja uważam, że dzieje się bardzo dużo ciekawych rzeczy, tylko że problem pojawia się w przekazie, po prostu na styku media i realna publiczność. Po prostu nie ma gdzie prezentować dobrej muzyki u nas i jest jej bardzo dużo, a nie oznacza, że ona jest szeroko popularna.
Jest dobra.
Ale to jest problem wszędzie teraz, prawda? Bo cały rynek globalnie jest zdominowany przez tak zwany X Factor, The Voice
To jest tak.
Dokładnie.
of i tak dalej, i tak dalej, czyli wszędzie jest ten sam.
Wszędzie muzyka właśnie, gdzie teraz znaleźć w tym coś dobrego, prawda?
No niestety muzyka idzie w dół po prostu.
Nie, znaczy to zawsze tak będzie i wszędzie tak jest, że jest zła muzyka i mało inspirująca, ale jest też dużo fajnych rzeczy.
Pod tym względem.
I nagroda moim zdaniem jest bardzo potrzebna. Jest to kwestia zbudowania prestiżu tej nagrody, bo nagroda Fryderyk, jak wiemy, miała różne momenty, Na samym początku to było bardzo fajne w stylu czerwone dywany i w ogóle high life, a potem zeszło do podziemia, przez chwilę nie było w ogóle transmisji telewizyjnej.
Sklep płytowy, tak, w Warszawie.
I jak gdyby reputacja tej nagrody została zachwiana bardzo i myślę, że należy włożyć dużo starań i pewnie parę lat jeszcze minie, zanim ona będzie taka, że każdego będzie bardzo,
<laughs> Trafik.
Oczekiwał.
bardzo będzie zależało artystom też na tym, żeby ją zdobyć i że to będzie faktycznie coś zmieniać.
Ale nie jest to też trochę jakby wskazanie może takiemu pospolitemu słuchaczowi, że gdzieś właśnie w tym całym natłoku tych płyt to, to i to jest dobre i tym on się powinien zainteresować?
O, już mi się zmęczył ten
Wiesz co?
<laughs> No zaraz, już kończymy.
temat. <laughs>
Na pewno nagroda jest potrzebna. Prestiżowa, nagroda branżowa. Natomiast tak jak John wspomniał, na przykład na wielu rynkach funkcjonują dwie takie nagrody. Jedna jest właśnie ta prestiżowa, branżowa i gdzie naprawdę się wskazuje rzeczy bardzo wartościowe, a inna jest taka, która świadczy o popularności danego artysty, jakimś fenomenie rynkowym, komercyjnym, który się odbywa.
Komercyjny. <clears throat> Co też ma swoje prawo, okej, nie ma problemu.
Jedna jest przyznawana przez fachowców, inna przez publiczność. I takie dwie właściwie powinny.
Dobrze, w takim razie dziękuję wam bardzo za krótką rozmowę i do zobaczenia jeszcze może kiedyś w naszej Nysce, tak jest.
Dziękuję, dziękuję. Że możemy gościć się w Nysce.
Z chęcią byśmy was wzięli na przejażdżkę, no ale niestety no nie mamy czasu, no.
Nie ma czasu, szkoda.
Także dziękuję wam bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dobra, dzięki.
Dzięki. Na razie.
Dzięki.
Dzięki.
Oh, crazy about the way you dressed, undressed. All the while sex and the way we got dressed. That was then, this is now.
You were the pie of the stole the sky, 'cause I fell in love with your mischievous eye.
That was then, this is now.
Oh,
You froze me into yesterday. All the beautiful murders who got away. We couldn't tango, but we sure could kiss. That was then, this is now. As the sun came winter and it all went cold and black. The sunshine of summer house, it ain't coming back. That was then, this is now. All the magic of the moment, the waste of a sight.